Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Elżbieta Kobelak, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest wójt gminy Deszczno, Paweł Tymszan. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
Jeśli pod koniec sierpnia zapraszamy wójta gminy Deszczno do nas, do studia, no to nie możemy rozpocząć rozmowy inaczej jak od święta pieczonego kurczaka, które powraca do kalendarza imprez gminnych.
Tak, oczywiście mamy tę kurczaka. Serdecznie Państwa zapraszam w sobotę. Są niemiara atrakcji, przede wszystkim koncerty, zespół Dżem, Calvi Remi, Dawid Narożny, niezastąpiony Maciej Smoliński, także będzie się działo. Wszystkie koncerty oczywiście bezpłatne. Około 100 stoisk gastronomicznych już jest i wprowadziliśmy coś takie nowum, że było powiedziane zawsze, że brakuje kurczaka, więc każdy, kto ma kurczaka na stoisku gastronomicznym, na zakup powierzchni pod plac, pod to swoje stoisko dostaje rabat, jak ma kurczaka i to będziemy weryfikować i sprawdzać.
Tak, to prawda. Więc w tym roku na pewno nie zabraknie.
Także mam nadzieję, że te rabaty dla stoisk gastronomicznych będą na tyle zachęcające, że jednak tego kurczaka nie zabraknie. Po raz pierwszy od 15 lat.
Ilu gości się spodziewacie?
No, na pewno to niemiara, tak? Zawsze
Bo jest to takie wydarzenie, w którym udział biorą nie tylko mieszkańcy gminy, ale na przykład także gorzowianie.
oczywiście gorzowianie, mieszkańcy powiatu gorzowskiego, sulęcińskiego, słubickiego, międzyrzeckiego 100% są, bo widać po rejestracjach samochodów. Także myślę, że kilkanaście tysięcy ludzi na wahadle jak co roku, tak? Że około 5 tysięcy ludzi jednorazowo, a ludzie przyjeżdżają, oglądają jakiś koncert, który mają upatrzony, zjedzą coś i odjeżdżają. Także przygotowujemy się właśnie od godziny 12. Dzisiaj będzie już rozkładana scena, w środę ma być scena gotowa, bo wiadomo, jak są takie gwiazdy jak zespół Dżem, to scena jest bardzo profesjonalna. Ten rider sceny i nagłośnienia naprawdę są na bardzo wysokim poziomie, także scena już jest stawiana od dnia dzisiejszego.
Impreza tradycyjnie już na boisku w Maszewie. Natomiast jak rozwiązaliście problem parkingów, dojazdów? Tutaj trzeba liczyć się z utrudnieniami.
No myślę, że z dojazdami jak od kilku lat już nie ma problemu. Dlatego przecież mamy ulicę Lubuską zrobioną, mamy tutaj tą drogę serwisową od Karnina, mamy również drogę przez Białobłocie i Krasowiec i mamy również drogę od strony Glinika. Także mamy 4 drogi dojazdowe, także mam nadzieję, że wiadomo, że na samym zakończeniu imprezy jest delikatny korek, ale myślę, że z dojazdem nie będzie problemu. Jednakże jak Państwo przyjadą wcześniej, to na pewno to wszystkim ułatwi. Parkingi oczywiście będą, parkingi będą prowadzone Tak jak zawsze przez osoby prywatne, komercyjne i również będą parkingi prowadzone przez ochotnicze straże pożarne. Także miejmy nadzieję, że miejsc parkingowych również nie zabraknie.
Dodajmy, że Święto Pieczonego Kurczaka będzie imprezą, która będzie organizowana co 2 lata. Nie zdecydowaliście się na taką coroczną.
Tak, mamy co 4 lata Igrzyska Olimpijskie i wszyscy <laughs> czekamy z uśmiechem na igrzyska. Tak, kurczak będzie co 2 lata. No sama taka decyzja zapadła, to jest droga impreza, tu nie ukrywajmy, że jest tania. Po raz pierwszy nie mamy dofinansowania unijnego, bo jesteśmy przecież w takim, czekamy na nową perspektywę. Nie ma w takim momencie, że naprawdę tych środków unijnych jest bardzo niewiele i te pieniądze przeznaczyliśmy na organizację Dnia Seniora w październiku dla mieszkańców. Natomiast dzięki temu, że jest to 2 lata, przede wszystkim 100 stoisk gastronomicznych to jest blisko 80 tysięcy złotych wpływu dla gminy, tak? Dodatkowe stoiska w stylu Wesołe Miasteczko, sprzedaż piwa to jest kolejne 50 tysięcy złotych. 3 sponsorów strategicznych, 60 tysięcy netto. Łatwiej jest, bo dodatkowi sponsorzy, kolejne kilkadziesiąt tysięcy złotych. Także budżet gminy aż tak mocno nie ucierpi, bo to będzie około 150 tysięcy złotych prawdopodobnie wydatkowane, czy to jest bardzo niewiele jak na tak duży festyn. Natomiast tutaj to daje nam około ponad 200 tysięcy złotych dodatkowych wpływów. I rozmawiając ze sponsorami, co 2 lata zdecydowanie jest łatwiej uzyskać tutaj tą promesę wpłaty od sponsora, niż robić to corocznie i cyklicznie.
Czyli co 2 lata, ale z rozmachem.
Co tak, tej wersji się trzymajmy, tak.
Jeżeli wspomniał Pan o funduszach unijnych, to w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych gmina Deszczno otrzymała 11 milionów. No właśnie, na jakie zadania i kiedy rozpoczną się inwestycje, bo ten tort unijnych środków w ramach ZIT-ów został już pokrojony.
Tak, fajne mamy współpracę pomiędzy samorządami. W tej chwili ten ZIT jest bardzo mocno rozszerzony, bo doszły przecież nowe gminy, także z 5 samorządów jest nas zdecydowanie więcej i są duże samorządy, które doszły do nas. Tutaj najważniejsza jest ta nasza dobra współpraca pomiędzy jednostkami, żeśmy potrafili się uzupełniać. Nie wszystkie dofinansowania w ramach ZIT-u będą wydatkowane, natomiast jeżeli będziemy już rozmawiać między sobą, będziemy w stanie te pieniądze minimalnie przekładać, tak? Na przykład no, my nie potrzebujemy zbiorników retencyjnych na terenie gminy Deszczno, na przykład, tak? Tak samo mamy termomodernizowane wszystkie budynki, które są gminne, naprawdę w bardzo dobrym stanie. Mamy technicznym i wyremontowane, nie mamy żadnej szkoły, która by wymagała prac remontowych, mamy 2 nowe przedszkola. Wszystkie budynki są świetnie termoizolacyjnie na miarę 2024 roku. Tych pieniędzy nie potrzebujemy. Ale na przykład potrzebujemy zrobić ścieżkę rowerową po starym nasypie kolejowym od miejscowości Łagodzin do miejscowości Kiełpin, która na pewno uatrakcyjni tutaj naszą gminę turystycznie, bo my nie jesteśmy...
Gorzowianie pewnie będą chętnie korzystać też z takiej ścieżki.
Gorzowianie tak, ale my przede wszystkim pamiętajmy, że budujemy dla swoich mieszkańców, nie dla mieszkańców Gorzowa. Gorzów ma Dużo innych atrakcji turystycznych, ale serdecznie wszystkich zapraszamy na teren naszej gminy, czy też na jezioro Glinik, czy też na akwen w Karninie, również Gorzowian. Natomiast cały czas podkreślam to, że budujemy dla mieszkańców gminy Deszczno całą infrastrukturę.
Oprócz ścieżki rowerowej, no bo 11 milionów to ona kosztować nie będzie.
Tak.
To co jeszcze planujecie?
No bardzo, bardzo mnie cieszy, że są duża ilość środków przeznaczona jest na miękkie inwestycje, tak? To będą dodatkowe zajęcia w szkołach i przedszkolach. Jak już pani tutaj wspomniała, tutaj naszego starszego brata z Gorzowa, zależy mi na tym, żeby nasze dzieci dostawały się do wszystkich szkół średnich, tych, które sobie wymarzą. I dlatego mamy bardzo dużo zajęć dodatkowych i zajęć wyrównawczych, i zajęć dla najzdolniejszych uczniów i dzięki tym pieniądzom unijnym między te zajęcia będą praktykowane w naszych szkołach. Oprócz tego fajne zajęcia rozwijające w przedszkolach z tych pieniędzy unijnych również można wydatkować. Także fajne też pieniądze idą na kapitał miękki i to też szalenie ważne. No i szczerze 11 milionów złotych to nie jest tak dużo pieniędzy. W skali jak w Desznie wydaje się co roku ponad 20 milionów złotych w inwestycje rok w rok, to te 11 milionów złotych to naprawdę jest bardzo niewiele, dlatego, a oczekiwań jest to niemiara.
To prawda. Jeżeli mówimy o tych inwestycjach, to tutaj faktycznie w Deszcznie sporo się dzieje. Kilka dni temu oddane ulice w Ciecierzycach i Kiełpinie. To są, rozumiem, takie drogi mniejsze, mniej znaczące, chociaż myślę, że dla mieszkańców, którzy mieszkają przy tych drogach, kluczowe.
Nie, nie. Tak, bo zawsze jest taka, mamy taką teorię w urzędzie, że nikt się nie cieszy z drogi sąsiada, tylko każdy oczekuje drogę koło własnego domu, nawet w tej samej miejscowości. No, gmina Deszczno to niekończące się pasmo budowy dróg. Mamy w tej chwili kilkanaście dróg w budowie. Właśnie zakończyliśmy te trzy drogi. Odbiory były naprawdę bardzo korzystne. Firma Maldrobus zrobiła te drogi profesjonalnie. Każda ta droga jest inna. Tych trzech. No, droga w Kiełpinie była szalenie trudna do zaprojektowania, gdyż był zabytkowy bruk. Były zgody konserwatorskie. Ten bruk musieliśmy na końcówce drogi jako taki pas do zawracania pozostawić, tak, także szalenie trudna droga w zaprojektowaniu, nie w samej budowie.
Pozostawić.
Ulica Spacerowa, długo oczekiwana przez mieszkańców Ciecierzyc, tam są tereny bardzo mocno rozwijające się, jest nowe budownictwo. Ulica ma to taka właśnie fajna mała uliczka, świetnie zrobiona, bo też zależało na odwodnieniu tej drogi, także naprawdę fajnie to wyszło. No i cały czas budujemy jeszcze drogi, tak? Budujemy kilkanaście dróg, dofinansowanie ze strony administracji rządowej, zakończona świetna droga ulica Słowicza, łącząca się z ulicą Karnińską, która daje super dojazd dla mieszkańców Glinika do Gorzowa, wjeżdżając na drogę serwisową, zdecydowanie ułatwi komunikację mieszkańców. Tam było 90 ponad procent dofinansowania. Trwa budowa szalenie trudnej drogi, bo drogi w Płonicy. Tam jest dosłownie kilkanaście domów, a koszt budowy ponad 5 milionów złotych. Też dostaliśmy dofinansowanie prawie 100% z administracji rządowej. Szalenie trudne, dlatego że warunki glebowe są bardzo trudne. Są torfy, Jest wymiana gruntu, taką ciekawością, że łapiemy kruszywo w takiej geowłókninie, zszywamy u góry, żeby była taka poduszka pod tą drogą. Wybranie gruntu na ponad metr, także naprawdę to są niby kilometr, czy 2 kilometry, czy 3 nowej drogi, ale szalenie drogie sprawy i przede wszystkim szalenie trudne w zaprojektowaniu, żeby te drogi wytrzymały co najmniej kilkanaście lat, jak nie kilkadziesiąt.
Ale duża inwestycja. Mhm. Ale gmina ma także swoje problemy, pewnie jak każda. I tutaj mówię na przykład o dzikich wysypiskach, bo kilka dni temu także w miejscowości Glinik usunęliście takie wysypisko i tam wywiezionych zostało ponad 26 ton różnego rodzaju śmieci.
No właśnie nas to dziwi całkowicie, że mamy tą reformę śmieciową już od kilku lat i jesteśmy przyzwyczajeni, że wszystkie odpady i gabaryty i zużyte opony z naszych domów są odebrane, także takie miejsca, no smutne to jest, tak? Smutne. Kilku pracowników z gminy praktycznie przez dłuższy czas było włączonych, bo cały czas sprzątali to wysypisko. No bardzo smutne to jest. Złożyliśmy tam monitoring, miejmy nadzieję, że takie miejsca nie będą, takie wydarzenia będą na tym miejscu miały więcej. <laughs> Nie będzie ich, ale to również jest też w lasach, również przy drogach gminnych, powiatowych, czy to są odpady powarsztatowe, czy też właśnie stare meble, opony. No, takimi rzeczami się zmagamy, staramy się, żeby ta gmina była czysta. I niestety po te kilka ton, tutaj w tym wypadku kilkadziesiąt, kilka ton miesięcznie zbieramy tych odpadów. No jest to bardzo, bardzo smutne. Już nie mówię, że wszyscy uczymy się kultury, tak? Fajnie, że w Desznie mamy taki nacisk edukacyjny, że te nasze dzieci już w przedszkolu uczą się segregować śmieci, ale szalenie boli, jak jedziesz drogą przez las i leży torba albo torba po McDonaldzie.
Sterta opon na przykład. Albo torba po McDonaldzie, tak.
Tak, to jest bardzo często widoczne, bo no, można zawsze dowieźć do domu i włożyć do swojego śmietnika.
Opony co prawda nie włożymy do maszyny, która stanęła przed urzędem gminy, ale z pewnością jest to element edukacyjny. Mówię o, jak ona się nazywa? Rekomat.
Rekomat, tak.
Rekomat, tak. To jest taka maszyna, do której możemy na przykład włożyć puszki czy butelki plastikowe, tak?
Tak.
I ona nam coś w zamian da. <laughs>
Ona przede wszystkim daje nam czyste środowisko. To nam daje rekomat, tak, i właśnie uczy segregowania osób najmłodszych. Są rodziny na terenie naszej gminy, które są fanami rekomatu, które wrzucają po kilkaset butelek, czy nawet kilka tysięcy, bo jedna rodzina wrzuciła już kilka tysięcy butelek plastikowych i puszek po napojach. To się wszystko tak fajnie prasuje, zmniejsza i mamy te kilka ton już tych odpadów, które będziemy przewozić do skupu, tak, do skupu i aluminium i plastiku. Czekamy na lepsze ceny plastiku, butelek PET, bo w tej chwili nie są zbyt zachęcające. Ale tak poważnie Wszystkie działania edukacyjne są szalenie ważne. Zawsze mówię, jak możemy środowiskowo zmienić naszą małą ojczyznę, to jest malutki krok, czy kropla, która drąży skałę do zmiany całego świata. Wszyscy zmagamy się z gigantycznymi zmianami klimatu. Mamy końcówkę sierpnia i naprawdę mega ciepło. Opadów jest niewiele, a jak są, to są bardzo nawalne, gdzie mamy lokalne podtopienia. Także szalenie ważne, żebyśmy dbali o to środowisko.
Dobrze, panie wójcie, na koniec tak szybciutko ostatnie pytanie, bo no Gorzów z tymi okolicznymi gminami jednak tutaj mocno współpracuje, miesza się, mieszkańcy tu pracują, tam mieszkają i na odwrót. Mieszkańcy Gorzowa też bardzo lubią wybierać gminę Deszczno, szukając chociażby działek pod budownictwo mieszkaniowe. Pytanie, czy gmina ma działki do zaoferowania pod budownictwo mieszkaniowe?
Tak. Tak, gmina ma działki do oferowania. Bardzo zapraszam. 95 7287 658. Powtarzam, 95 7287 658. Pani Polańska to wszystko pani wytłumaczy, państwu wytłumaczy odnośnie sprzedaży nieruchomości. Mamy działki, jednakże mówię, że gmina Deszczno nie jest gminą z gumy. Powoli myślimy o tym, żeby ta gmina już tak mocno się nie rozrastała. Co niemiara nam corocznie wzrasta liczba mieszkańców. Mamy praktycznie w każdej szkole, czyli w Deszcznie 3, w Ulimiu, w Ciecierzycach podwójne pierwsze klasy po raz kolejny, co jest bardzo trudne, bo te szkoły przecież były szkołami 1-6, a musieliśmy je zrobić reformę edukacyjną 1-8, a teraz musimy wkładać podwójne roczniki. Mamy dwa nowe przedszkola z jednym klubem Malucha w Ulimiu, które również wszystkie miejsca mamy zajęte, także
Także z jednej strony zapraszacie, z drugiej strony myślicie już o ograniczeniu, bo jest to jednak obowiązek, no i wydatki.
tak, zdecydowanie, szczególnie, że infrastruktura, co za tym idzie, za tymi nowymi domami, to są niewyobrażalnie wysokie środki, a patrząc nawet i dając tutaj ukłon w stronę mieszkańców autochtonów, którzy mieszkają po 70 lat w tej gminie, patrz, w tej chwili wykonana droga w Kiełpinie, czy też droga w Płonicy, gdzie mieszkają tak zwani starzy mieszkańcy, również potrzebują od nas pomocy i też oczekują na te wielomilionowe inwestycje na terenie naszej gminy.
Paweł Tymszan, wójt gminy Deszczno, był dziś naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie Państwa, zapraszam w sobotę na Święto Pieczonego Kurczaka. Oczywiście wszystkie koncerty za darmo i co niemiara atrakcji.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.